Spotykamy się dzisiaj w trzecim liceum ogólnokształcącym, żeby pożegnać abiturientów. Zapytamy ich, czy nie szkoda im opuszczać już mury szkolne i jak wygląda ich przygotowanie do matury.
Hesia, chodź tu, dziecko. Myślę, że to ona mogła napisać to dzieło.
Zaraz to sprawdzimy, siadaj. Napisz mi tu takie zdanie. Ballady i romanse napisał Adam Mickiewicz.
A nie Sienkiewicz?
Oddaj kartkę, dziewczyno. Co? To miałaby być ona? To przez nią napisana strona? Ona, ona napisała cudnie. Ty zaś piszesz wręcz paskudnie. O, mam tu i pracę twoją. Dwie oceny na niej stoją. Za ortografię i za treść. Dwie jedynki. No i cześć.
Jeżeli nie Hesia, to z całą pewnością Mela. Ona w geniusza się wciela. Melu, napisz coś panu na papierze, a pan do identyfikacji niech się bierze.
Ta praca też nie jest twoja, miła panno moja. O, mam tu i pracę twoją. Też jedynki na niej stoją.
A co to za dziewczyna, co przy kuchni się krząta?
Ona? Ona tu tylko sprząta.
Podejdź do mnie, dziewczyno. Czy ty uczysz się w szkole, czy pisałaś maturę przedwczoraj?
Ja pisałam maturę, chociaż życie mam burę.
Co za śliczna dziewczyna, serce bić mi zaczyna.
Zawsze uczyć się chciałam, choć roboty w huk miałam.
Twoja matura jest cudna, zasługujesz na studia.
O tym marzyć nie śmiałam, choć nadzieję wciąż miałam.
Mówi jak ten skowronek, chyba dam jej pierścionek.
Jaki on przystojny, prześliczny, uroczy. A jakie ma oczy!
Masz tu studia w Sorbonie, no i przyjmij pierścionek.
Czy ci nie żal, że już kończysz szkołę?
Jest mi straszny żal, trzymam to wszystko w sobie, ale boję się, że po prostu wybuchnę takim ostrym płaczem dosłownie. Bardzo wspominam ten czas rewelacyjnie, no i, no i
A najlepsze wspomnienie?
zbyt wiele tego wymieniać, dosłownie zbyt wiele.
Po tylu, po takim czasie wiadomo, będę tęsknić, bo przyzwyczaiłam się. Ale mam nadzieję, że jakoś na studiach będzie w miarę dobrze i jakoś z czasem nie będę tak tęskniła już za, za szkołą.
E, No oczywiście, że żal, no bo jednak spędziłam tutaj no trzy lata, więc bardzo żal, tym bardziej, że przywiązałam się i do znajomych, i do nauczycieli, był fajny klimat, więc no, no bardzo szkoda, no ale niestety jest taki etap w życiu, w każdym etapie edukacji, że niestety coś się zaczyna, coś się kończy, także jakoś się już chyba z tym pogodziłam, no i teraz czekam wytrwale na maturę.
Szczerze żal. Te trzy lata spędzone w tej szkole były dla mnie wielko, wielkim przeżyciem i wielką korzyścią i nauką na przyszłość.
Trochę żal. W sumie trochę bardzo, bo się zżyłem bardzo mocno z klasą niby przez te trzy lata.
E, Bardzo żałuję, ponieważ tutaj była świetna atmosfera i ogólnie tutaj bardzo miło spędzałem czas z przyjaciółmi.
Czy żałuję? Nie. <laughs> Nie, to był bardzo mile spędzony czas, super szkoła, naprawdę polecam te trzecie liceum. No ale pora zacząć coś nowego, nowy etap, a więc żegnam się z wszystkimi i życzę wszystkim powodzenia.
Żal. Będę tęsknić.
A powiedz, jakie masz najlepsze wspomnienie związane ze szkołą?
O Boże, no takiego najlepszego to nie ma, ale jest sporo.
Ojej, najlepsze wspomnienie?
Nie wiem, trudno powiedzieć. Wszystko było okej.
Zbyt wiele tego wymieniać, dosłownie zbyt wiele.
No wiadomo, osoby z klasy, no i niektórzy nauczyciele.
Hmm, Wydaje mi się, że najlepsze wspomnienia mam chyba tutaj związane z zespołem, w którym śpiewam, ponieważ tworzymy, znaczy właściwie tworzyliśmy już w tej chwili wspaniałą ekipę i, i to są niesamowici ludzie, więc w sumie do nich chyba najbardziej się przywiązałam.
E, szczególnie lekcje W F u, wiadomo, dla sportowca najważniejsze. No tak powiedzieć, e, rada pedagogiczna była bardzo, bardzo miła, pomocna. E, zawsze mo- mo- można było się zwrócić do nich o pomoc. No takie to są najlepsze, takie powiedzieć, te wspomnienia.
Mm, Dużo ich strasznie było, ale bardzo fajny był obóz tenisowy, pielgrzymka i wszystkie dni tutaj były fajne.
Studniówka, półmetek, w sumie wszystkie lekcje.
Wszystkie imprezy. E, powiedz mi, jak twoje przygotowanie do matury?
No jeszcze teraz przez majówkę posiedzę i w sumie jedyne, czego się boję, to matematyki.
Nie, na to pytanie nie odpowiem. To proszę wyciąć.
Fantastycznie.
Pójdzie dobrze.
Tak jest.
Średnio, ale intensywnie.
No człowiek się uczy niestety. Nie ma, teraz długi weekend trzeba, matematyka, polskie, powtarzać lektury. No niestety.
Teraz są dobre.
Czyli będzie dobrze.
Myślę, że tak.
Myślę, że jestem przygotowana. Jeszcze takie os- ostatnie poprawki, takie jeszcze mamy tydzień, więc jeszcze coś to można powtórzyć, ale ogólnie myślę, że się uda i będzie okej.
Idą pełną parą, mam nadzieję, że uda mi się zaliczyć ją, znaczy zaliczyć to wiem, że mi się uda, a przynajmniej takie nadal mam nadzieję, ale liczę też na dobre wyniki, zadowalające.
E, co tu masz ciekawego, powiedz mi?
Dostałem statuetkę za sportowca i za kółko takie, no za występowanie na apelach.
Tegoroczni maturzyści opuszczają już mury szkolne. Pojawią się tutaj jeszcze za tydzień, aby napisać egzamin maturalny. My wszystkim życzymy powodzenia.